Cześć wszystkim, witajcie. O, zrobimy tak, żeby było mi widać. Słuchajcie, jest godzina 2:30. Powoli zaczyna się przejaśniać. Powiedzmy, że jest świt. Ja jestem na betonach. Chciałem to sprawdzić. Chciałem sprawdzić, jak betony zachowują się o tej porze, czyli o takiej chorej porze, bo to jeszcze przed trzecią. Łowię do godziny 8-9 maksymalnie, bo chcę wykorzystać ten okres taki, no niby bardzo dobry na sandacze. Ryba się spławia, drobnica jest. Jestem na znanym mi miejscu, na miejscu, gdzie wiem, że są sandacze, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Latara na łeb, dopóki słońce nie wzejdzie, żebyście wy cokolwiek też widzieli. To jestem troszeczkę podekscytowany. Zobaczymy. Miłego oglądania. Słuchajcie, ten mój wymysł, bo oczywiście dalej nie miałem czasu, żeby jechać do sklepu wędkarskiego. Hihi, ale działa. Tych kanibali też mam tyle takich, wiecie, zoranych bym to nazwał, nie? Czyli pociętych przez szczupaki. Zobaczymy. Ja to w ogóle myślę, że ten sandacz bardzo prawdopodobny, że on o tej porze to właśnie może z tych karczy wychodzić. I gdzieś tutaj, wiecie, szaleć po środku, nie? Oczywiście możemy to sprawdzić bardzo szybko. No to chwila, chwila, chwila. Jesteśmy w ogóle po takich dwudniowych upałach, które były praktycznie w całej Polsce, tutaj na północy też. Chociaż tutaj na północy chyba byśmy to najmniej odczuli, ale były dwa dni takie, powiedzmy, około 30-stopniowe z pełną lampą. I jestem akurat dzień po, aktualnie jest stopni 11. Stoję w kurtce, jest zimno. Zresztą zobaczcie. To para z moich ust. Ciekawe, no bo to kurde co, no pora na sandacza idealna, nie? Czy nie? Poranek, skoro świt, albo wieczór, popołudnie, późny wieczór, noc. No przecież są to dobre. Dobre pory na wakacyjnego sandacza. Póki co się okaże, że to lepsze efekty miałem o godzinie, wiecie, 10. No, mamy 45 minut łowienia bez kontaktu. No a branie, pierwsze branie. Uff, a się obudziłem nagle, nie?
Boleń. Zastanawiam się, co to za ryby. Tu się momentami spławiają tak dosyć mocno. Było widać, myślę, że kamera to zapała. Było słychać i było widać takie większe pluski. I tak się zastanawiałem, mówię, kurde, mówię, co to jest, nie? Mówię, może to ten, wiesz, sandacze jakoś do powierzchni przychodzą, no to się przecież zdarza, nie? I tak sobie myślałem w trakcie tutaj spaceru, że zobaczę sobie no, na kamerze, co to, że gdzieś znajdę jakieś wyłonienie się ryby i zobaczę, co to tutaj się tak wyłaniało. I przed chwilą wyłoniła mi się jedna z tych ryb tu centralnie pod nogami. Boleń! Godzina trwa 4:40, ja o jednym braniu. Lipa. Nie poddaję się. 3,5 godzinki jeszcze. Dam sobie szansę na większą przynętę i na tym obciążeniu, które mam, czyli na 10 gramach. I myślę, że jeżeli się nic nie wydarzy, to podniosę obciążenie do 14-15 gramów, żeby ten opad i to boom było agresywniejsze. No widzicie. Posiarpał, posiarpał i wysiarpał. Staram się szukać jakichś pozytywów w tym wszystkim. To teraz zmieniły się warunki. Wyszło słoneczko. To cała drobnica, ta cała woda, te wszystkie bolenie i tak dalej. Myślę, że od jakichś 15 minut, 10 nie usłyszałem prawie nic. Tak jakby ta ryba, nie wiem, zmyła się, poszła głębiej, cokolwiek. Widzę też, że woda, no przynajmniej góra, to co widać na górze, to wydaje mi się, że płynie tak z 2 razy wolniej niż płynęło jeszcze z pół godziny temu. Więc myślę, że będzie można lżej łowić. Urwałem tą większą przynętę, więc tutaj mam założoną chyba dyszkę, więc powracam do dyszki, bo póki co nie chce mi się tego wiązać. Ale wiem, że będę musiał to zrobić. No, czuję się zrezygnowany, to na pewno. Poirytowany, że nic się nie dzieje. Ja też nie mówiłem, ale tu byłem kilka dni temu, 4 dni temu. Tylko zacząłem, myślę, że tak z 2 kilometry w ogóle gdzie indziej i doszedłem tutaj brzegiem, rzucając, sprawdzając, po prostu zwiedzając wodę, szukając jakichś innych potencjalnych miejsc do łowienia. No to doszedłem tutaj o godzinie, no jeszcze chwilę.
5:30. I tak jak przez cały spacer nie miałem nic, żadnego kontaktu z rybą, kompletnie. Tak tu zaczęło się dziać i miałem jakieś jedno branie, nie wiem, z kilkanaście brań miałem, z 15 brań. Od tej godziny 5 do tej 5:30, myślę do jakiejś 9:30. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi. Nie no, po prostu nie wierzę w to, nie? Ja nie wiem, czy cokolwiek się nagrało. Postaram się go na windę wziąć, bo to podbieraka to ja mam ohohoho. Masakra. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. No, dobra. Jest pierwszy. Ale czy coś, jakiś vlog z tego dzisiaj będzie, to ja nie wiem. Nie wiem. Ale pierwszy jest. Dobra. Spadaj, młody. I dzięki, dzięki, naprawdę dzięki. Kurczę, no przywrócił mi trochę wiarę w ten dzisiejszy dzień, szczerze mówiąc. One to tak potrafią, jakby. Ja wiem, że one tak potrafią. Nic, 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 nic. I nagle 30-40 minut. Bum, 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 bum. Wiem, że tak potrafią te ryby robić. No ciekawe, czy to coś zmieni? Czy to po prostu czysty przypadek, no. Akurat trafiłem na takiego jednego, któremu chciało się bardziej. Znaczy, któremu chciało się cokolwiek. A, było takie delikatne bardzo szturchnięcie. Bardziej powiedziałem, że to mała ryba po prostu, ale było takie delikatne szturchnięcie. Tu możecie zobaczyć potwierdzenie mych słów. Ale to coś małego. A no i sandacz oczywiście znowu na patenciku, no. Tutaj widzicie moje lenistwo nawet, moje lenistwo nie pozwoliło mi iść do sklepu wędkarskiego i kupić czeburaszek. Tylko zamontowałem sobie taki ciężarek, to jest do jig riga, ale działa, no. Lenistwo tak samo nie pozwoliło mi kupić sobie gum pod offset.
Ale to też działa. Ja jestem sandaczowym laikiem i amatorem, ale no... Póki co jestem w ciężkim szoku, szczególnie dzisiaj. Bo tak naprawdę odkąd wyszło słońce, no to nie wiem, no, ryba i 2-3 brania, nie? A tak od tego rana, no naprawdę była tragedia. Można powiedzieć, że do 6 ja miałem dwa takie mikro pyknięcia, no. Jest 6:40, mam rybę i 3 brania, no. Dziwne. Dziwne, dla mnie dziwne, no ale może jest to normalne. No, widzieliście to na 100%, teraz to ja zepsułem. Dobre branie było. Dobre takie. Z jajem, ale moje zmęczenie <laughs> spowodowało, że mam wrażenie, że zaciąłem, nie wiem, sekundę, 2 sekundy po braniu. Sporo. A szkoda, bo branie było w porządku. Szczupak. Szczupak. A co innego? Szczupak, na 100% szczupak. Było branie. Było branie. Szczupak. <sighs> No tego to się bym tu nie spodziewał, nie? Na 100% szczupak. Było walnięcie, czy walnięcie, puknięcie. Branie, po prostu było branie. I obcinka. Tyle razy tu byłem. <laughs> Nie miałem nawet kontaktu ze szczupakiem. No i powiem wam szczerze, że ja nie wiem, nie? Znaczy nie wiem też może dlatego, że spałem 2 godziny i po prostu padam na twarz. Nie chce mi się wierzyć, że tylko Redhead, który jest biały i ma czerwoną głowę, był zajebisty na sandacze. Nie, nie, to jest okan dupy. No kurde, znowu w tym samym miejscu branie, nie? Zobaczcie. To jest okan dupy teoria, nie chce mi się w nią wierzyć. Bardziej jestem skłonny uwierzyć w teorię, że to było 10-15 minut, gdzie ryby wyszły na żer. To wszystko. Ja się kręcę po odcinku, nie wiem, 100 metrów od lewej do prawej. To jest wszystko, nie? I kręcę się od rana, po tym samym odcinku, po którym nic się nie działo. Była ta chwila, te 10-15 minut, a teraz w ogóle miałem branie w miejscu, gdzie już miałem branie, nie? I też go nie chciałem. Zostało mi raptem jakieś pół godzinki łowienia, ale to dobrze, bo szczerze wam powiem, że ja po prostu stoję, nie? I od tego nadmiaru brań, po prostu oczy mi się zamykają, nie?
Masakra. No to też było branie na stówę. Słuchajcie, ja już będę kończył tą nierówną walkę. Zastanawiam się ciągle, czy takie coś publikować, czy jest to w ogóle warte waszego czasu i waszej uwagi. No zobaczymy. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, czy lepiej takie materiały, żeby trafiały do kosza, czy lepiej, żeby trafiały jednak na YouTube. Ja jestem wykończony, naprawdę jestem wykończony, ledwo stoję na nogach. Jednak spanie 2 godziny i przyjście tutaj to nie był może do końca dobry pomysł. Zaskoczyło mnie bolenie. W takich ilościach nie widziałem tu nigdy boleń w takich ilościach. Zaskoczyła mnie obcinka szczupaka. Pierwszy raz mi się to zdarzyło, a myślę, że jestem tu w tym roku, nie wiem, 30 raz, coś takiego. No i co? I zaskoczyło mnie to, że te ryby się odpaliły na 15 minut. To było wszystko, nie? To było wszystko. 3,5 godziny praktycznie nic. Potem 15 minut ryba, branie, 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 obcinka i półtorej godziny nic. Masakra. Słuchajcie, ja już nie mogę doczekać okoni, ja wiem, że okonie będą w przyszłym tygodniu, także już ostrzę haki, temperuję wędki i czyszczę ponton. Mam nadzieję, że opłowię się tych okoni, także do zobaczenia w kolejnym vlogu. Najprawdopodobniej takie, wiecie, 99,99% okoniowym. Trzymajcie się.